Bóg stał się jednym z nas, by wynieść ludzi do godności swoich dzieci. Przychodząc na świat, obdarował nas najpiękniejszym darem, nieskończoną i bezwarunkową miłością. Miłość jest tym, na co każdy czeka i za czym tęskni. W świecie rozdzieranym konfliktami zbrojnymi, agresją i przemocą, tylko miłość może przezwyciężyć spiralę nienawiści. Bóg stał się człowiekiem, by nas jej nauczyć i dać nam nadzieję, bo sam jest miłością. On, który oddaje się w nasze ręce jako bezbronne dziecię, uświadamia nam, że pokój, pojednanie i dobro zaczynają się od pokornego otwarcia naszego serca na Bożą miłość. Niech Jezus w tych szczególnych dniach przyjdzie do każdego z nas ze swoim darem miłości i pokoju. Błogosławionych świąt Narodzenia Pańskiego.